Historia ciągnika Landini Landpower rozpoczyna się w roku 2006, kiedy to we włoskiej miejscowości Fabbrico rozpoczęła się właśnie produkcja tego modelu. Do tej pory produkowane były dwie generacje tego ciągnika. Pierwsza z sześciosłupkową kabiną, a druga produkowana do 2012 roku generacja z kabiną czterosłupkową. Dziś opowiemy o trzeciej generacji ciągnika Landpower. Opowiemy o ciągniku Landini Landpower 160. Ciągnik Landini Landpower trzeciej generacji charakteryzuje się bardzo dynamiczną stylistyką maski, która zaczerpnięta jest z ciągników klasy premium. Pod tą piękną maską kryje się sześciocylindrowy silnik FPT o pojemności 6,7 litra. W modelu 160 może on wygenerować maksymalną moc 165 koni, a w modelu 180 maksymalną moc 175 koni. Średnia masa wysyłkowa tego ciągnika to aż 6700 kg, natomiast dopuszczalna masa całkowita 11 300. Dodatkowo opcjonalnie ciągnik może być wyposażony w 16 45-kilogramowych obciążników, które pomagają właściwie zbalansować maszynę. Jeżeli chodzi o rozstaw osi, to w tym ciągniku mamy aż 2 metry 88 cm odległości pomiędzy tylną a przednią osią. Potężny podnośnik o udźwigu 8400 kg zasilany jest pompą CCLS o wydatku 110 litrów. Ta sama pompa zasila do 5 zaworów hydraulicznych sterowanych mechanicznie. W prezentowanym egzemplarzu mamy do czynienia z trzema tylnymi zaworami sterowanymi mechanicznie. Wracając do podnośnika, podnośnik jest sterowany elektrohydraulicznie, więc mamy tutaj na tylnym błotniku sterowanie na zewnątrz. Dostępne są też przyciski do sterowania wałkiem. Kabina ciągnika Landini Landpower 3 łudząco podobna jest do kabiny Landini Landpower drugiej generacji. Jednak znajdziemy tutaj kilka różnic. Mamy na pokładzie tutaj nowy wyświetlacz centralny, nowy centralny klaster, który umożliwia komunikację temu ciągnikowi z systemami telemetrycznymi. Mamy tutaj też na wyposażeniu skrzynię biegów, która zawsze oferuje 3 półbiegi.
I mamy zawsze rewers elektrohydrauliczny. Jeżeli chodzi o skrzynię biegów, to w podstawowej konfiguracji mamy do dyspozycji 54 biegi do przodu i 18 do tyłu, a realizowane jest to za pomocą 6 biegów głównych, 3 półbiegów i 3 zakresów. Opcjonalnie możemy dołożyć czwarty zakres, zakres biegów pełzających, który podwoi liczbę biegów do przodu i do tyłu i tak możemy otrzymać ciągnik o 108 przełożeniach do przodu i 36 przełożeniach do tyłu. Jeżeli chodzi o sterowanie hydrauliką, mamy tutaj prosty mechaniczny system. Dwa pierwsze zawory możemy regulować taką dźwignią krzyżową, trzeci dźwignią umieszczaną tutaj. Jeżeli mielibyśmy wyposażony ciągnik w czwarty zawór, mielibyśmy tutaj kolejną dźwignię i piąty zawór, kolejna dźwignia byłaby umieszczona z tyłu. Ciągnik dostarczony jest zawsze z rewersem elektrohydraulicznym, który posiada modulację przełączania. Do tego służy to pokrętło. Kabina jest obszerna, wygodna i klimatyzowana oraz zapewnia doskonałą widoczność we wszystkich kierunkach. Na wyposażeniu tej kabiny znajdziemy klimatyzację manualną, która skutecznie chłodzi wnętrze tego. 6 biegów głównych, 3 półbiegi, 4 zakresy, 54 biegi do przodu. Co najważniejsze, 16 z nich jest dostępnych w prędkościach typowo agrotechnicznych, czyli od 4 do 12 km na godzinę. Co stanowi, że możemy dobrać odpowiednio przełożenie do rodzaju wykonywanej pracy. Jest to skrzynia produkcji Landini. Jest to największa skrzynia, jaką Landini produkuje w swoich zakładach. Zdolna jest ona do przeniesienia przełożenia do 180 koni. Mamy też rewers regulowany, więc bardzo gładko sobie tutaj zmieniamy kierunek jazdy. Pięknie. Widoczność naprawdę na wszystkie kierunki jest świetna. Na zaczepy tylne też. No i zobaczmy, jak skręca. No, skręca po prostu fantastycznie. Jakbym jechał czterocylindrowym. Jeżeli szukacie ciągnika prostego, trwałego, wydajnego, a dodatkowo w bardzo atrakcyjnej cenie, zgłoście się już dziś do dealera Landini.